Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym vlogu. E, wiem, długo nie było vloga, przez jakieś dwa tygodnie, już Wam powiem nad ile dokładnie. Mm, vloga nie było dokładnie. No, zaraz będzie dwa tygodnie właściwie. To z tego względu, że jak jesteście studentami, to wiecie, że sesja i tak dalej. Są trzy egzaminy za mną, na cztery yy, i trzy zdane, więc bardzo się cieszę. Yy, martwiłam się o ten ostatni, aczkolwiek się udało, więc super. Zostały mi jeszcze tylko finanse w tą sobotę, więc już mogę na spokojnie tutaj, wydaje mi się, nagrać Wam coś. W ogóle sobie zrobiłam dzisiaj nowe paznokcie. Możecie sobie zobaczyć, o tak wyglądają, takie, taki French z serduszkami, walentynkowo. E, I e, właśnie, to jest w ogóle ten wiralowy taki sweterek z Lidla za czterdzieści złotych, siostra mi kupiła. E, także polecam, spoko w sumie. E, i, I co? No i myślę, że, że uda mi się wrzucić Wam tego vloga niedługo. W piątek jadę do e, Krakowa, żeby pojechać właśnie na ten ostatni egzamin, który jest w sobotę. E, ten vlog myślę, że jeżeli będzie się coś ciekawego działo, to może wleci jakby przed tym egzaminem, a jeżeli nie, no to wleci po. Zobaczymy, jak się to będzie rozwijać. No cześć papuszku, cześć. Cześć, chodź. No chodź, chodź, Hopska. Jezus. Moja sierotka przyszła tutaj się poprzytulać, no. No, e, mamy niedzielę, dwudziesta pierwsza właśnie wybiła, piąty luty. Także tak to właśnie wygląda. Mm, w ogóle szykuje się coś dużego. Znaczy dużego. Mm, mały taki projekt. Papi, widzicie, jak go to interesuje. E, mały taki projekcik, coś nowego na moim kanale. Mm, zobaczymy, jak się to przyjmie. E, myślę, że już niedługo coś Wam zdradzę na ten temat. E, ale mm, musicie czekać z niecierpliwością, ponieważ wszystko jest w toku e, i w trakcie robienia i wymyślania i wszystkiego i mam nadzieję, że się spodoba. E, jaram się mega, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie po mojej myśli i że będzie wszystko jak w najlepszym porządku, że tak to ujmę. A na ten moment e, mogę Was jedynie przeprosić za taką długą nieobecność, ale to właśnie był e, powód sesji i powód nauki do niej i naprawdę było dużo tej nauki i cieszę się, że to już powoli za mną i tylko jedna rzecz mnie czeka. Ten tydzień będzie luźniejszy, ponieważ się będę uczyć tylko do jednego przedmiotu, także też będę mogła mieć trochę czasu na przyjemności. Jutro idę do Klaudii mm, na kawkę mm, i będę czytać pewnie książkę. Jeszcze Kuba jutro się ma do mnie przyjechać, także, także no. A dzisiaj właśnie świętowałam, świętowałam zdany egzamin, więc byłam na kepsie, także, także tak właśnie. Także zapraszam Was w sumie. Co tu więcej mogę mówić.
W ogóle to y, chciałam Wam powiedzieć, że mm, te trzy książki, co Wam pokazałam na początku roku, czekajcie, trochę to tak źle, na początku roku, mm, to już je w sumie skończyłam. Mm, I w miesiąc w sumie trzy książki to jest spoko. Teraz jeszcze sobie będę czytać y, taką książkę. Y, I później już y, to, co dostałam od Klaudii, mojej przyjaciółki. E, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o mm, książkowy update, <laughs> że tak to... Jestem z siebie serio mega dumna, że przeczytałam trzy książki w miesiąc. W sensie ogólnie odkąd zauważyłam mm, moją fascynację i moją miłość e, do książek kryminalnych i ogólnie do kryminałów, e, to e, naprawdę bardzo dużo czytam, szczerze powiedziawszy. Dużo bardzo wolnego czasu na to przeznaczam, więc to jest fajne, ponieważ po pierwsze rozwija, e, po drugie mm, jest to taki według mnie produktywny czas spędzania wolnego czasu, ponieważ no wiecie, no jakby nie psują się oczy od tych telefonów, tylko można się tak wyciszyć. Ja ogólnie wtedy też jestem w takim mm, transie, że tak to ujmę. E, chodzi mi o to po prostu, że ja wtedy jestem w innym świecie, nie przejmuję się jakimiś takimi, wiecie, pierdołami, e, tylko po prostu się zamykam sama z tą książką, leci jakaś muzyczka zawsze cichutko w tle i, i po prostu jestem sobie w swoim świecie i wszystkie troski odchodzą. Dlatego bardzo Wam polecam. Może to, że na przykład nie czytacie, e, to jest wina tego, że na przykład czytacie nie to, co do końca Was interesuje, ponieważ ja czytałam kiedyś książki różne i, i raz mnie pochłonęła, raz nie, a odkąd poznałam smak kryminałów, to każdy kolejny czytam i każdy jest świetny, więc wiadomo, zdarzają się lepsze, gorsze, ale to już jest... Y, ile już tych kryminałów przeczytałam? Siedem? Osiem? W ostatnich miesiącach, nie? Tylko że właśnie w styczniu trzy. Y, ale no naprawdę, także polecam y, sięgać po różne y, jakby rodzaje na przykład książek, żeby się przekonać, może jednak na przykład jakiś inny Was interesuje tak naprawdę. Zuza!
Ładna.
Zuzanka!
Ładna wszystko.
Mhm.
Słuchajcie, przyjechałam do... Chwila. <laughs> Okej. Okay. Słuchajcie, przyjechałam do Krakowa, kupiłam sobie hot doga. Mam dzisiaj tak tragiczny dzień. Nic nie idzie tak, jak ma iść. W ogóle naprawdę ten dzień się zaczął tragicznie. Poczynając od tego, że źle sprawdziłam autobus i musiałam na minus dziesięć stopni po prostu siedzieć na przystanku. To po pierwsze. Po drugie, zapomniałam słuchawek. Kolejna tragedia, co jest, dla mnie to jest akurat duża tragedia i nigdy nie zapomniałam słuchawek, a tutaj taki klops, że tak to ujmę. Kolejna rzecz, która się wydarzyła, to to, że gościu, który obok mnie siedział w autobusie, ciągle gadał przez telefon, calutki czas, calutki czas gadał przez telefon. Ciągle, nawet jak ktoś się z nim rozłączył, to po prostu on znalazł mm, jakby możliwość, żeby móc do kogoś zadzwonić. Całą drogę, chyba tylko dwie minuty mm, łącznie, e, z nikim nie rozmawiał. I naprawdę wykończona jestem tą podróżą. A jeszcze się muszę uczyć, bo jutro mam egzamin. Jutro mam egzamin i jutro też wracam do domu na imprezę. Dlatego strasznie się ten dzień źle zaczął, muszę wam powiedzieć. Nie podoba mi się to. W tej Biedronce jeszcze kupiłam sobie takie dwie rzeczy. A Aga tam w tle robi naleśniki. Widzicie to? Wiecie, co to oznacza? Oznacza to farbowanie Agi Luberdy. Po raz kolejny. Także zapraszam na ten cyrk. W ogóle patrzcie, jaka prestiżowa jest ta farba. Tutaj mamy szamponik, yy, odżywkę. Tutaj teraz yy, przelewam do yy, utleniacza to krem koloryzujący. Tak dobra, wybaczcie za syf w tle, ale wszystko wywaliłam z tych opakowań po prostu. Także nie no, po prostu jak to nie wyjdzie, to Aga się załamie. Aga już naprawdę wszystkim te włosy farbowała, wszystkim, co tylko się da. Tak to wygląda na ten moment. Zastanawiamy się, czy to nie wyjdzie czarne. No zobaczymy. No, wygląda, jakby miała czarne włosy, także hit. Tak wygląda Aga, załamana, bo ma czarne włosy. O, nie pokaż się przodem. Nie wytrzymam po prostu. Jezus.
Lekka kraksa, nie?
One są czarne.
A pisał, że brązowe. <laughs> Mają być.
Nie no, hit. Czekamy na egzamin. Tutaj Karolina, to macie ogórasa.
Kto to się obudził? Nasza solenizantka.
Sam, sam, aram, sam, sam, duli, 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 ram, sam, sam, aram, sam, sam, aram, sam, sam, duli, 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 ram, sam,
Cały czas patrzcie na kwiatka.
Obiad przed imprezą.
sam. Halo! Halo! Spotkał katar Katarzynę, a psik Katarzyna pod pierzynę, a psik! No! Ale wszyscy mają katar. Wszyscy mają katar! No nieźle. No nieźle.
Słuchajcie, ja już z domu, z Sącza do Was się odzywam, ponieważ już jest jakaś godzina prawie siedemnasta. O przed jedenastą skończyłam egzamin i szczerze myślę, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent został zdany, więc możemy uznać, że jestem po sesji, mam wolne, więc bardzo się cieszę z tego powodu. E, będę się starać dużo dla Was nagrywać. I teraz jesteśmy w sumie już w domu. Ja już jestem outfit check, zaraz Wam zrobię. E, I dzisiaj obchodzimy Zuzi roczek. Ona już miała urodziny, tak jak wiecie, z poprzedniego filmu, e, ale dzisiaj jest taka mała imprezka. Wszystkie cioci jej i wujkowie przyjeżdżają, także no. Wiesz, kto przyszedł? Babcia przyjechała druga. Ciocie, no. Ale fajnie. Dziadek ci się podoba, co? <laughs>
Co ty się dziadek uśmiecha tak do ciebie, robi ci takie uśmieszki? Tak, uśmieszki, halo! Ja lubię uśmieszki.